Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Seba z grupy Contouring. A dzisiaj to jest pierwszy odcinek z nowej serii Let's Play. Chyba tak, Let's Play na Yogboxie. Widać tu od razu już tak się zespełniłem. Tu, o, coś tu mamy. O, mam jeszcze Nevermind. <laughs> Dobra, <laughs> A, ścinka, ścinka. A, ścina trochę. Ciekawe, czy to coś jest. O, nie ma, szkoda. O nie, jesteśmy w bagnach. O, fajnie. Timber mod. To też dodaję. To dobrze. Strasznie przydaje. Drewna nam zbieramy. Piankę by trzeba zrobić później jeszcze. O, tam jest jabłko. Kurczę, nie wiem, jak zmienić to życie. To są tylko 3. Nie wiem, jak zmienić, żeby było więcej. Słyszę gdzieś zombiaka. A raczej zombiaków. O. A, zapomniałem. Są dodane jeszcze creatures, także... Co w ogóle to robi, to ja nie wiem. Co z tego wypada? Nic. Tylko jeden level. Mam już, także okej, zobaczymy. Aha, to jest to. No dobra. To są jakieś drabinki z tego, co widzę. Tak ogólnie to się tak za bardzo na tym to... <coughs> Nie za bardzo się na tym tak znam, na tym Yogboxie. Dopiero co dzisiaj go zainstalowałem, także wybaczcie mi za taką... Ale no niestety. Co ja zrobię? Jeszcze nie potrafię. <laughs> Tu mamy te ciemne drewno. Zobaczymy, co dalej mamy. O, tam jak widzę, jakieś skrzynki są. Zobaczymy. Może w nich coś chowają. Ach, się walłem. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Dzięki, chociaż nie wiem, do czego to jest za bardzo. No dobra, git z tym. Jakiś bug czy coś. Utniemy sobie jeszcze drzewka, póki nocy nie ma. O, już widzę, że stag już jest. Dobra, co my tu jeszcze? A, dla odmiany. Dobra, wełna. Przyda się naprawdę bardzo. Szkoda, że to trzeba nożyczkami, nie tak jak się raz walnie, to wełna spaduje. No ale co poradzić? Są tu jeszcze jakieś owce? Na razie nie widać żadnej owcy. O, tam jest, czy mi się zdaje? A, jest. Ho, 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 ho. Jest wełna. Jeszcze jedna i zrobimy łóżko. Jeszcze nie ogarniam za bardzo tych modów, ale powoli się dojdzie. No wybaczcie, jeżeli to słyszeliście. Aż myślałem, że to jakiś kamień czy coś. Aligator, czy mi się zdaje. O, chyba tak, aligator. Krokodyl, jak tam woli.
Może tak troszkę nudne, aż tak zbieranie tego drewna itp. Ale no niestety, no co, początki były trudne i nudne. O, jabłko. Kurczę, myślałem, że to tak było. O, co jest? No. Aha, to jest takie coś, dobra. O, eks. <laughs> Ciekawe, ciekawe bardzo mody. No, co to? Dziwne, co to jest. Ciekawe, że jak go zabiję, to co się stanie, zobaczymy. O wow, zaatakował mnie. Zaatakował mnie. Wow. Nie wiem jak z czasem. No nic. Chcę glinę, nie chcę się nurkować po nią. Fuck. Nie lubię bagien za bardzo. Zwłaszcza z Yogboxem. Dobra, niedługo będę kończył, bo już tutaj zachodzi słońce. To jest chyba tak, że jak zachodzi, to znaczy, że to jest trochę dłużej, także będzie okej, no to zachód słońca sobie dzielimy i niedługo kończymy. Dobra, więc narka.